Konfederacja Targowicka. Konfederacja Targowicka przeszła po prostu do historii jako taki sztandarowy pokaz zdrady narodowej, głupoty, nieodpowiedzialności, oglądania się tylko na swój własny interes, nie patrzenia w przyszłość, nie dbania o dobro państwa, o dobro mieszkańców państwa. Zanim zacznę jednak o tej Konfederacji Targowickiej, zapraszam do zasubskrybowania kanału, naciśnięcia dzwoneczka, oceń, skomentuj, udostępnij, wrzuć na jakieś swoje portale społecznościowe, żeby dotarło do jak największej grupy ludzi. Poleć znajomym. Wróćmy jednak do tej Konfederacji Targowickiej. Był to spisek magnacki powstały w nocy z 18 na 19 maja 1792 roku w Targowicy. Choć w rzeczywistości ten spisek został niejako utworzony o wiele, wiele wcześniej, bo 27 kwietnia tego samego roku w Petersburgu. Oczywiście pod patronatem cesarzowej Rosji Katarzyny II. To właśnie ona niejako była wsparciem dla tych magnatów. Było to w jej interesie, więc przyklepała całą sprawę, brzydko mówiąc. Celem tej konfederacji było przeciwstawienie się reformom Sejmu Czteroletniego i Konstytucji 3 maja. Jej twórcy zwrócili się o pomoc wojskową do cesarzowej Rosji i chcieli, żeby po prostu Rosja niejako te wszystkie reformy zatrzymała, wyhamowała. No to jest trudne do pojęcia, żeby próby reformy, uzdrowienia Polski, zapewnienia jej wolności, wzrostu jej siły były przez grupę debili, przepraszam, przez grupę ludzi, którzy proszą, można powiedzieć, wrogie państwo, no bo tak trzeba powiedzieć, które już nas rozbierało, żeby po prostu te reformy, tą tę chęć polepszenia Polski, naszej sytuacji, naszej wolności, żeby po prostu to wszystko ukrócić, wymazać. Oczywiście 18 maja uderza na nas 100-tysięczna armia rosyjska. Kiedy doszła do Wisły, chociaż mieliśmy kilka zwycięstw, jednak byliśmy za słabi, król Stanisław August Poniatowski przystępuje do Konfederacji i wydaje rozkaz zaniechania walk 25 lipca 1792 roku. Musimy wspomnieć, że były dwie konfederacje, koronna i litewska. Zostały one połączone 11 września i nazwane Najjaśniejszą Konfederacją Obojga Narodów. Oczywiście to wszystko na życzenie Katarzyny II.
No ale to szkoda gadać. I wtedy doszło do rządów terroru. Wszyscy ci, którzy chcieli przeprowadzać reformy, uzdrawiać tą Rzeczpospolite obojga narodów, no byli w najlepszym razie represjonowani. Do tego ci magnaci wszystkich swoich wrogów politycznych, gospodarczych niszczyli, no mieli możliwości. A co najśmieszniejsze, 14 listopada ci targowiczanie, czy jak ich tam nazwać, nie będziemy mówić debile, bo to niepolitycznie brzmi, wyprawili poselstwo do Katarzyny II w ramach podziękowania za przywrócenie wolności. No i tu brakuje słów. To przejdźmy dalej może. Uwaga, bo mi się kartka spadła. 23 stycznia kolejnego roku Rosja podpisała z Prusami traktat podziałowy. Prusom przypadły zachodnie województwa, no i doszło do wkroczenia wojsk pruskich. Targowiczanie byli oczywiście zaskoczeni, przecież jak to wolność, coś tam, coś tam, no ale że byli popychadłami pewnej pani, no to nic nie mogli zrobić. Gdy ta konfederacja przestała być już potrzebna, została 15 września 1793 roku przez Rosję rozwiązana. No już popychadła nie były potrzebne, więc ją rozwiązano. Przepraszam za te słowa, popychadła, debile, no ale taka jest prawda. Może nie brzmi to zbyt historycznie, no ale każdy widzi historię tak, jak chce. Gdy doszło do wybuchu insurekcji kościuszkowskiej, ci, co nie uciekli z tej konfederacji, zostali złapani, osądzeni i straceni. Jako, no oczywiście, no tylko taka kara im się należała. W wyniku tej konfederacji zostały zahamowane reformy, no doprowadziła do upadku Polski. Przekreślono po prostu jakiekolwiek szanse na wolną Polskę. Wiemy, że później, kiedy Napoleon doszedł do władzy, jeśli by ta Polska dalej była samodzielna, troszkę zreformowana, chociaż te reformy i tak mogły być zastopowane, to jednak ta nasza sytuacja mogłaby być o wiele, wiele lepsza. A tak to przez bandę ludzi, już nie będę mówił dosadnych słów, to wszystko zostało zaprzepaszczone. No większość z nich poniosła odpowiednią karę, no ale Polska upadła, rządy terroru spowodowały śmierć tysięcy osób. No i co tu dużo mówić. Jeden z takich kolejnych bardzo niefajnych momentów w historii Polski, spowodowanych w większości przez samych Polaków. Dziękuję za uwagę. Udostępnij, pokaż znajomym. Każda Twoja aktywność wspiera mnie i ten kanał. Do usłyszenia ponownie.